Stowarzyszenie Pomocy Osobom Niepełnosprawnym Serce dla Serca przy parafii Świętej Trójcy w Bielsku Białej już od wielu lat uczestniczy w programach Aktywni Plus. Poprzednio był to program z A S O S, a obecnie właśnie Aktywni Plus. Jest to program Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej.
To, jest, to są biegi, to są biegi takie trucht właściwie z pałeczką sztafetową. Staramy się, żeby po prostu nie było wypadku, żeby to było takie zabawowe, żeby to było dla nich po prostu przyjemne, żeby nie spowodować jakichś, tak, połóż dobrze, spowodować żadnego wypadku, a też żeby to sprawiało im przyjemność.
W ramach tego programu mamy pięć grup. Jedna z grup dzisiaj tutaj bierze udział w imprezie sportowej Pożegnanie Lata. Przewidziane są gry, zabawy, no i oczywiście konkurencje sportowe. Niezależnie od tego spotykamy się od miesiąca maja w tych pięciu grupach i, i prowadzimy zajęcia systematyczne z zakresu etyki, psychologii, plastyki, muzyki, teatru, yy, śpiewu. Yy, no i oczywiście przygotujemy nasz sztandarowy projekt yy, Nasza Niepodległa z sercem, którą zamierzamy w listopadzie wystawić na scenie B C K u.
Bardzo fajna zabawa i sportowo przyjemne z pożytecznym.
Tak, jestem zadowolona. Już jestem który raz tego, szósty raz jestem, ale bardzo dobrze jest.
Oderwanie się od codziennych obowiązków, spotkanie się z koleżankami, ruch odpowiedni. Bardzo jestem zadowolona.
Bo w domu się siedzi i siedzi, a, a tutaj chociaż jest taka miła rozrywka, spotkanie ze znajomymi, spotkanie z czasem i, no i tak dalej. Bardzo, bardzo to jest przyjemne.
Bardzo dobrze. Częściej, żeby takie zabawy były, człowiek by się trochę rozkręcił.